Cześć, mano, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś e, znowu zaczęło sypać. Ja już po prostu mam dość. Bo chciałem sobie ładnie odśnieżyć, już połowę odśnieżyłem i znowu zaczyna padać, także nie będę nawet ruszał. Patrzcie, jak sypie. No. Króliki zjadły. Poidła pozamarzały. To jeszcze w miarę. To jeszcze trochę jest. Ale sypie teraz. Wczoraj trzeba pozdejmować te poidła. No, a tutaj, tutaj nie, tylko tam. Wyjedzone. I za godzinkę się przyjdzie i się ten, się daj. No. Siano jest. No, ładnie, ładnie, ładnie. Nie? No, już mam dość, bo fajnie sobie chcę odśnieżyć, to zawsze. Kurde. Zawsze mi y, to popsuje coś. Wczoraj sobie trochę porobiłem, już ładnie tam zrobiłem, no ale przymroziło ten śnieg i on jest, się nie zlepi już. No, może ten popada, to się zlepi i może zrobi śmiglo. <laughs> Śniegu jest. Na cały luty ma być tak. Także no. Dobra. Taka mała relacja od królików i ogólnie. Poidła sobie później zdejmę, bo mi się teraz nie chce, bo wieje strasznie. Także nara, trzymajcie się, cześć.